Wznawiam obrady po przerwie. Bardzo proszę o ciszę. Przechodzimy do punktu ósmego porządku obrad. Interpelacje i zapytania radnych. Bardzo proszę, pani radna Barbara Fierek.
Panie Przewodniczący, Szanowny Radni. Już kilka razy jako sołtys występowaliśmy, żeby powstało na drodze krajowej 22 przejście dla pieszych na odcinku, gdzie jest drogowskaz Łąk Kolonia 1. Na dzień dzisiejszy na całej trasie od Łęka do Czerska nie mamy przejścia dla pieszych, a pan dyrektor zespołu szkół także wypowiedział się, że koło 100 dzieci jeździ rowerami. Także uważam, że to jest zadanie priorytetowe, żeby powstało tam przejście dla pieszych, w tym niedaleko miejsca, gdzie była tragedia. Naprawdę Generalna Dyrekcja musi uwzględnić ten fakt i może dzięki temu przejściu też kierowcy zwolnią i będzie można zachować bezpieczeństwo. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę. Pan radny Niesiołowski, proszę.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, ja mam pytanie dotyczące naszego Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej. Myślałem, że będzie pani dyrektor, byłoby łatwiej na to pytanie zapewne odpowiedzieć, ale być może pan burmistrz poradzi sobie z tym pytaniem. Mianowicie chcę zapytać, ile przyczep kempingowych ma na stanie, przyczep kempingowych przeznaczonych dla bezdomnych, ma na stanie nasza opieka społeczna i jak one są na dzień dzisiejszy rozdysponowane? Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, pan radny Kosobucki.
Ja chciałbym powrócić do tego, co mówiłem o Pogorzelisku przy punkcie dotyczącym bezpieczeństwa. Chcę zapytać, panie burmistrzu, właśnie to poszukałem sobie, wydarzyła się ta tragedia 24 maja. Dzisiaj mamy 31 maja, a minął tydzień. Mówi pan, że jak najszybciej postaracie się zabezpieczyć ten teren. Minęło 7 dni. Jak długo trwa projektowanie tego płotu? Tu nie chodzi o jakiś projekt, jakiś wielki płot. Proszę zabezpieczyć to w taki sposób, by te elementy ostre tego zadaszenia pochylające się nie były niebezpieczne dla dzieciaków czy zagrożeniem dla dzieci i młodzieży, tak? Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pani radna Zawiszewska, bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Burmistrzu, w imieniu mieszkańców, jak i również użytkowników drogi do miejscowości Zapora. Chodzi mi tutaj o odcinek od drogi krajowej nr 22 przez miejscowości Rytel, Dworzec, Rytel Nadleśnictwo do miejscowości Zapora. To jest ponowienie mojej interpelacji z lutego 2015. Mam prośbę i proszę o Interpelację składam w sprawie wystąpienia do zarządcy drogi. Chodzi tutaj o Nadleśnictwo Rytel w sprawie wyrównania poboczy w miejscach, gdzie występują bardzo głębokie, duże dziury. Jak wskazywali mi mieszkańcy na dyżurze, największe trudności są podczas mijania się dwóch samochodów, gdzie niestety trzeba zjechać na pobocze i po prostu powoduje to uszkodzenie samochodu. Dysponuję, mam kilka zdjęć tutaj od mieszkańców, mogę też udostępnić do interpelacji, która zostanie wysłana do Nadleśnictwa Rytel. Nie chodzi tutaj o zamykanie drogi, bo tak w 2015 roku odpowiedziało mi nadleśnictwo. Chodzi po prostu o poprawę bezpieczeństwa. Mam nadzieję, że tutaj władze Czerska podejmą skuteczną interwencję. Jeżeli nie na piśmie, to prosiłabym o spotkanie i wyjaśnienie, ustalenie szczegółów. Tak jak mówiłam, bezpieczeństwo przede wszystkim. W następnej kolejności mam trzy krótkie zapytania. Pierwsze dotyczy rozbudowy zespołu szkół w Rytlu. Jaka jest realna szansa na rozbudowę tej szkoły w tej kadencji? Wiem, że priorytetem jest rozbudowa szkoły podstawowej w Czersku. Na łamach gazety lokalnej w ostatnim czasie można było uzyskać informację, tutaj wypowiedź pana wiceburmistrza, że w 2017 planuje się rozbudowę zespołu szkół w Łęgu. A gdzie w tym wszystkim jest Rytel? Z tego co wiem, koncepcja jest gotowa, także bym prosiła o uściślenie. Czy jest realna szansa na rozbudowę, bo tego tutaj oczekują rodzice, nauczyciele i całe grono pedagogiczne, także również mieszkańcy. Bym prosiła o uściślenie. Naprawdę, bo za chwilę będzie koniec kadencji. Mam nadzieję, że nie skończy się to tym, że będziemy planować, planować i na planowaniu się zakończy. Żeby po prostu te projekty nie pozostały dla potomnych, a nie doczekają się realizacji. Kolejne zapytanie moje jest w imieniu mieszkańców sołectwa Zapędowo. Prosiłabym o wystąpienie do zarządcy mostu, tutaj też Nadleśnictwa Rytel. Czy prawdą jest, że most na rzece Brdzie w miejscowości Żukowo zostanie zamknięty, ewentualnie na jaki okres czasu? Czy to będzie kilka miesięcy, czy okres wakacyjny, czy po prostu nadleśnictwo planuje wprowadzenie ograniczenia tonażowego? Tutaj też mieszkańcy chcieliby, żeby przybliżyć te kwestie. Trzecie moje zapytanie, nie wiem, czy właścicielem budynku stacji PKP Czersk są koleje państwowe, tak, panie?
Tak. Gmina Czersk.
Proszę?
Ale która?
Czy jeżeli jest budynku stacji PKP Czersk, tutaj tak, chodzi o budynek, tutaj zgłaszają mi osoby przejezdne, że po prostu takie wulgaryzmy znajdują się obecnie na budynku, że po prostu no, nie jest to wizytówką naszej gminy.
O dworzec chodzi?
Prosiłabym o znalezienie chociażby jakichkolwiek środków na zamalowanie tych wulgaryzmów, jeżeli nie stać nas na odnowienie całego budynku, żeby po prostu ci, co przyjeżdżają, przynajmniej pozytywnie, wjeżdżając na stację PKP Czersk, pozytywnie myśleli, a nie tutaj patrzyli na takie wulgaryzmy, które obecnie się na tym budynku znajdują. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, pan Krzysztof Przytarski.
Moja interpelacja dotyczy zejścia z ulicy Podleśnej w kierunku Parku Borowiackiego. To jest ten nieutwardzony 70-80 metrowy odcinek. W ubiegłym roku 3 września na sesji zadałem to samo pytanie. Otrzymałem odpowiedź: zejście z ulicy Podleśnej do parku zostanie utwardzone kostką brukową w przyszłym roku. Podpisał burmistrz Klauza. Mam pytanie, chcę uściślić. Zbliżamy się do połowy roku. Czy to zostanie jeszcze wykonane przed wakacjami, czy na jesień? Jak to wygląda? Druga interpelacja. Na jednej z poprzednich sesji zgłaszałem też interpelację w sprawie ulicy Starego Urzędu. Konkretnie chodzi o znak zatrzymywania, który stoi przy posesji Starego Urzędu 42. Jest to pozostałość po pracach remontowych. Prosiłem o usunięcie go. Niestety nie otrzymałem żadnej odpowiedzi. Znak stoi dalej. W imieniu mieszkańców ulicy Poziomkowej, Jagodowej i Gajowej w Czersku proszę o poprawę stanu nawierzchni tych dróg. I ostatnia interpelacja. Skrzyżowanie ulicy Tucholskiej i 21 lutego przy posesji pana Orlikowskiego poszerzono chodnik. Powstało tam zapadnięcie. Prosiłbym o naprawę tego chodnika. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są inne interpelacje? Bardzo proszę, pan radny Kosobucki.
Ja chciałbym wrócić do tematu, który już był w kwietniu wywołany. Mieszkańcy dopytują mnie, a ma to związek ze zbliżającymi się Mistrzostwami Europy. Chodzi o strefę kibica. W kwietniu to była przedostatnie nasze spotkanie Komisji Oświaty. Pani burmistrz, to było tak jeszcze fajnie sprecyzowane, zwołała nasze spotkanie za pomocą pana przewodniczącego odnośnie Zakupu rzutnika plenerowego, czy wypożyczenia tego rzutnika plenerowego w związku z utworzeniem strefy kibica. Chciałbym zapytać, czy udało się nam już taki rzutnik plenerowy zakupić, czy wypożyczyć i jak daleko zaawansowane są sprawy związane z tą strefą kibica. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo. W kwestiach porządkowych bardzo proszę o składanie interpelacji w jednym wystąpieniu przez radnych. Bardzo proszę, kto? Proszę, radna Ropińska.
Bardzo dziękuję, panie przewodniczący. Ja co do zasady nie mam interpelacji, ponieważ nie ma pani burmistrz, a składałabym do niej, chociaż pewnie i tak dostałabym informację na piśmie. I chciałam w tej kwestii, przy okazji interpelacji, prosić pana o interwencję w kwestii udzielania odpowiedzi na zapytania i interpelacje radnych opozycyjnych. Nie trzeba być wnikliwym obserwatorem na sesji, aby zauważyć, że na większości pytań i zapytań radnych opozycyjnych pani burmistrz nie udziela odpowiedzi na sesji. Oczywiście korzysta ze swojego prawa udzielania odpowiedzi na piśmie, tyle że te odpowiedzi są na tyle lakoniczne albo powiem wymijające, że powodują konieczność zadawania tych samych pytań na kolejnych sesjach. Dochodzimy po prostu do absurdu, bo na tych kolejnych sesjach również pani burmistrz udziela mi odpowiedzi, znaczy stwierdza, że udzieli odpowiedzi na piśmie. I tak bez końca. Bardzo proszę o interwencję. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Podejmę próbę. Bardzo proszę, pan radny Pruski.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, mam pytanie właśnie do wiceburmistrza Klauzy, ale powinien chyba odpowiedzieć wiceburmistrz Redzikowski. Chodzi o przebudowę sieci kanalizacji deszczowej na ulicy Królowej Jadwigi do ulicy Królowej Zielińskiego. Czy są prowadzone rozmowy ze starostwem? Jeśli tak, to na jakim etapie? Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, radny Bieliński.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, chciałem zapytać, czy przy tegorocznym tworzeniu budżetu, gminnego budżetu obywatelskiego przewiduje się jakieś zmiany organizacyjne w sensie grupowania sołectw mniejszych i jakby oddzielania tych mniejszych sołectw od większych aglomeracji, większych sołectw, aby bardziej wyrównać szanse przy ubieganiu się o środki z budżetu obywatelskiego. Wiem, że ten temat tu był już poruszany, może nie na sesji, ale na spotkaniach z sołtysami, gdzie zwracaliśmy na ten problem uwagę, aby dokonać pewnych modyfikacji przy tworzeniu tego gminnego budżetu obywatelskiego, ponieważ w starciu na ubieganie się o środki beneficjenci z mniejszych sołectw w starciu z tymi większymi aglomeracjami mają nikłe szanse, żeby te ich wnioski zostały pozytywnie jakby tutaj no, uzyskały pozytywną akceptację. Wiem, że tu się odbywa głosowanie, ale mimo wszystko uważam, że trzeba by podejść do jakiejś takiej zmiany, która by, jak powiedziałem, wyrównała te szanse w poszczególnych sołectwach. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, czy są inne zapytania, interpelacje? Radnych nie ma, nie widzę, więc punkt 8 uważam za zrealizowany.